Gdybyśmy otrzymali propozycję zamieszkania w luksusowym apartamencie z pełnym wyposażeniem i gwarancją zaopatrzenia aż do końca życia, pod warunkiem, że w jednej chwili zostawilibyśmy wszystko, co posiadamy i tak jak stoimy, wsiedli i odjechali. To co byśmy na to powiedzieli? Domyślam się, że to by zależało od tego, jak się tutaj mamy. Bo jeśli się tutaj mamy źle, bo nie mieszkamy na swoim, bo jesteśmy chorzy, zadłużeni, samotni, straciliśmy pracę, nie mamy żadnych perspektyw na przyszłość, to myślę, żebyśmy chętnie wsiedli i odjechali. Jeśli natomiast tutaj mamy się dobrze, mieszkamy na swoim, jesteśmy zdrowi, młodzi, bogaci, z perspektywą kariery i wygodnego życia, to już nie za bardzo byśmy się rwali. Chyba że w grę wchodziłaby wielka miłość. O nie? Wszyscy chyba znamy takie przypadki, które zadziwiają otoczenie, gdy na przykład zakochana dziewczyna opuszcza bogaty dom rodziców, wyjeżdża na prowincję, by zamieszkać gdzieś tam na poddaszu, bo się zakochała po uszy i chce i pragnie być na co dzień z tym ukochanym. Pewno gdzieś się zetknęliśmy, przynajmniej w filmach się z takimi sytuacjami spotykamy, ale nie jedna love story wzrusza nas takimi przypadkami porzucania kariery i wygód życia, by przebywać z ukochaną osobą. I takich przykładów jest sporo. Ja chciałbym dzisiaj troszkę jeszcze pociągnąć wątek, który mieliśmy 2 tygodnie temu, gdy zastanawialiśmy się, jak odlecieć stąd bez żalu i poczucia straty. I troszkę pójść dalej w tym rozważaniu, bo jednak większość ludzi chciałaby pozostać tutaj na ziemi. Nie wiem, jak to jest z wami, ale domyślam się, że z 50, a może 80% nas by wolało jednak pozostać tutaj na ziemi.
Ludzie nie chcą odchodzić. Robią wszystko, co mogą, żeby jak najdłużej tutaj żyć. A chrześcijanie teoretycznie mówią, wyznają, że są gotowi odejść w każdej chwili. Apostoł Paweł napisał, że rozstać się z tym życiem to i być z Chrystusem to jest dla niego zysk. No nie? Czy naprawdę tak myślimy? Czy cieszymy się na myśl o odejściu z tego świata? Co nas ciągnie do nieba? Chciałbym, żebyśmy się skonfrontowali dzisiaj z tym pytaniem. Co nas ciągnie do nieba? Bo jeśli nic nas nie ciągnie i o gotowość na spotkanie z Bogiem dbamy tylko dlatego, żeby nie pójść do piekła, no to słabo to wygląda w oczach Bożych. Zachodzi pilna potrzeba wzmocnienia motywacji, dla której opowiadamy się za tym, żeby być w niebie, opowiadamy się za Chrystusem, dla której wybieramy się właśnie do nieba jako do celu naszej ziemskiej wędrówki. I moim zamiarem w tym rozważaniu jest pobudzenie nas do głębszej refleksji w tym zakresie i wskazanie niezawodnego powodu, dla którego wierzący ludzie pragną iść do nieba. Spróbujemy? Będziecie ze mną? Postaramy się razem to zrobić. Mówiliśmy 2 tygodnie temu, że ciągnie nas ogólnie perspektywa Królestwa Bożego, życia wiecznie w Królestwie Bożym. To niewątpliwie jest ważny czynnik, który powoduje, że odrywamy się od tej ziemi, że odcinamy to, co nas próbuje do tej ziemi przyklejać. Wiemy bowiem, jak czytamy w drugim liście do Koryntian, że jeśli ten namiot, który jest naszym ziemskim mieszkaniem, się rozpadnie, mamy budowlę od Boga, dom w niebie, nie rękoma zbudowany, wieczny. Dlatego też w tym doczesnym wzdychamy, pragnąc przyoblec się w domostwo nasze, które jest z nieba.
Królestwo Boże, ten dom w niebiesiech, chwała Królestwa Bożego, ona nas pociąga. Ciągnie nas też myśl o spotkaniu z mnóstwem bliskich naszemu sercu braci i sióstr w Chrystusie, którzy już odeszli, którzy już przeszli na tamten brzeg. Spróbujmy sobie chwilę pomyśleć, nawet tu, w naszym środowisku, ilu już osób, kochanych osób już tutaj nie ma, bo one osiągnęły już tamten brzeg. Są już u Pana, są w Królestwie Bożym. W jednej pieśni śpiewamy czasem: moi bliscy tam czekają, szaty białe ich bez plam. Wkrótce z nimi się zobaczę, kiedy święci wejdą tam. I śpiewamy, ach! No i czy myślimy tak właśnie? Ale prawda jest taka, w moim sercu przynajmniej, że chętnie bym się już zobaczył z tymi braćmi, którzy kiedyś uczyli mnie Słowa Bożego, którzy mi głosili kazania, a dzisiaj już od lat są po tamtej stronie. Chętnie bym się z nimi zobaczył. Już nie mówiąc, żebym chętnie z apostołem Pawłem się zobaczył. No nie? I paroma jeszcze innymi apostołami. Ale najbardziej, nade wszystko chyba, ciągnie nas myśl o spotkaniu z naszym Panem Jezusem Chrystusem, naszym ukochanym Zbawicielem. Pomyślmy, jak dalece pragnienie spotkania z ukochaną osobą potrafi wpłynąć na nasz kalendarz, na trasę naszej podróży, na życiowe plany, jakie robimy. Taka myśl, żeby spotkać się z kimś, kogo naprawdę kochamy, potrafi wiele zmienić w naszym życiu. Ciągnie nas do kogoś, kogo kochamy. Chcemy się spotkać, chcemy być blisko. A Biblia uczy, że na zakończenie naszej ziemskiej podróży spotkamy się z naszym Zbawicielem, Jezusem Chrystusem, Synem Bożym. Tak mamy w Biblii mocno to wyraźnie powiedziane. Taką nadzieję żywił biblijny Hiob. Lecz ja wiem, że Odkupiciel mój żyje i że jako ostatni nad prochem stanie, że potem, chociaż moja skóra jest tak poszarpana, uwolniony od swego ciała, będę oglądał Boga. Tak, ja sam ujrzę Go i moje oczy zobaczą Go. Nie kto inny. Moje nerki zanikają we mnie za tym tęskniąc. Ach, taką nadzieję żywił Hiob w swoim doświadczeniu.
Wierzył w to, że na końcu tego trudu, tego znoju życiowego spotka się z Panem. Idę przygotować wam miejsce, mówił Jezus do swoich uczniów. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. Wspaniała obietnica, która nam cały czas świeci. On przygotowuje nam miejsce i chce nas tam mieć, chce się z nami zobaczyć. Kiedyś kamienowany Szczepan, będąc pełen Ducha Świętego, utkwiwszy wzrok w niebo, ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Bożej, rzekł: oto widzę niebiosa otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Bożej. I kamienowali Szczepana, który się modlił tymi słowy: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. To prawdziwa scena, wydarzenie faktyczne. I Szczepan widział Jezusa. Tak nawiasem mówiąc, dla tych, którzy twierdzą, że nie wolno się modlić do Jezusa, tylko do Ojca w imię Jezusa, to macie tutaj, że Szczepan się modlił do Jezusa. Więc śmiało módlmy się też do Jezusa. Apostoł Paweł, jak już wspomniałem, napisał: pragnę rozstać się z życiem i być z Chrystusem, bo to daleko lepiej. Dla niego rozstanie się z tym życiem było spotkaniem się z Chrystusem. W pierwszym liście do Tesaloniczan w 4 rozdziale czytamy, gdyż sam Pan na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej zstąpi z nieba. Wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie. Potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z nimi porwani będziemy w obłokach, w powietrze na spotkanie Pana i tak zawsze będziemy z Panem. Myślę, że te fragmenty Pisma Świętego dobitnie przekonują, że na końcu naszej pielgrzymki ziemskiej czeka Pan Jezus i będziemy doznawać radości spotkania z naszym ukochanym Zbawicielem. To jest nasza nadzieja, pewna nadzieja ludzi wierzących. Trzy obiektywne powody, dla których nie przeraża nas myśl o odejściu, a więc wieczne życie w Królestwie Bożym, spotkanie z tymi, którzy już dotarli do celu i osobiste spotkanie z Panem Jezusem. Jest to jasne?
Ale jesteśmy świadomi, że otaczają nas ludzie myślący cieleśnie. Ludzie, którzy nie mają tej perspektywy, którzy nie dowierzają, że tak będzie. Także osoby nazywające się chrześcijanami nie żyją w ten sposób, nie myślą w ten sposób. Apostoł Paweł w liście do Filipian napisał: zachowanie wielu przywodzi bowiem na myśl wrogów krzyża Chrystusowego. Często wam o nich wspominałem, teraz też mówię ze łzami. Ich końcem zguba, ich Bogiem brzuch, a ich chwałą własne pohańbienie, gdyż zawładnęło nimi to, co ziemskie. Mówił o chrześcijanach, którzy byli tam w Filipi i w innych miejscach. Zawładnęło nimi to, co ziemskie. Nie myślą, nie żyją niebem. Nie mają tych trzech celów jasno wytkniętych, które by ich na co dzień zachęcały do tego, żeby patrzeć w niebo, żeby wyglądać Pana Jezusa, żeby kochać tę myśl, że On przychodzi, że On powraca. Tymczasem nasza Ojczyzna jest w niebie, stamtąd oczekujemy Zbawcy, Pana Jezusa Chrystusa. Tych ludzi nie należy brać pod uwagę. Trzeba uważać, żeby oni nie mieli na nas wpływu. Ci, którymi owładnęła myśl o tym, co ziemskie, nie powinni wywierać na nas wpływu, bo nasza Ojczyzna jest w niebie i stamtąd oczekujemy naszego Zbawiciela. Z najsilniejszym, najwspanialszym powodem, dla którego chrześcijanina ciągnie do nieba, jest nadzieja na osobiste spotkanie z Synem Bożym Jezusem Chrystusem. I dlatego, mając świadomość, w jakim świecie żyjemy, zachodzi potrzeba utrzymania serca w tym nastawieniu. Zadbania o tym, żeby nie tylko ten świat, ale nawet ludzie, którzy są obok, ludzie, którzy mówią, że są wierzący, żeby oni na nas nie wywierali wpływu, żeby nie wyłączali w nas tego tą swoją aktywnością, swoim cieszeniem się tym światem, skupianiem się na rzeczach materialnych, na tym, jak lepiej wyglądać, jak lepiej zarabiać, jak lepiej się bawić w życiu, jak wspaniale przeżywać to życie, bo takie tendencje między chrześcijanami są i to mocne, żeby to nie wpływało na nas i nie odbierało nam tego nastawienia na spotkanie z Panem Jezusem. I właśnie dzisiaj chciałem za łaską Bożą zachęcić nas do rozwijania i pielęgnowania w sobie miłości do Jezusa Chrystusa. Bo to może nam pomóc, bo trzeba być zakochanym w Jezusie, żeby odczuwać pociąg do spotkania z Jezusem. Jak kogoś nie kochamy, to niekoniecznie chcemy się z Nim spotkać, chociaż On jest ważny, może moglibyśmy się od Niego czegoś nauczyć i tak dalej, ale nas tak wcale do Niego nie ciągnie. Natomiast jak kogoś kochamy, oj, to wtedy inne rzeczy przestają być ważne. I właśnie dlatego potrzebujemy rozwijać w sobie miłość do Pana Jezusa, z Nim utrzymywać codzienne kontakty, bo ta szczera miłość do Jezusa, ona nas pociąga w stronę nieba. Dlatego też mamy w Słowie Bożym sporo na temat tego, żeby miłować Boga. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, z całej myśli swojej i z całej siły swojej. To przez całą Biblię to przykazanie się przewija. Pan Jezus je powtórzył parokrotnie. To bardzo ważne. To należy traktować wręcz jako przykazanie. Ktoś mówi, serce nie sługa. Nie można nakazać sobie, że będę kochał tę czy tamtą osobę. Ale Boga mamy obowiązek kochać. Bo Bóg wie, że jak Go nie będziemy kochać, to ten świat zdominuje nasze życie. Pan Jezus powiedział, kto miłuje ojca albo matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto miłuje syna, synka albo córkę, córeczkę, córunię bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto nie bierze krzyża swego, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto stara się zachować życie swoje, straci, a kto straci życie swoje dla mnie, zatraci się, straci to życie dla mnie, nie będzie poza mną widział świata, znajdzie to życie na wieki wieków, byśmy dodali, bo tak mówi Słowo Boże. Co praktycznie robić, aby wzrastała w nas miłość do Jezusa?
Macie jakiś pomysł? Spotykać się z Jezusem. Dużo z Nim spędzać czasu, mówiąc najkrócej. Poznawać Jezusa. Bo z Jezusem to nie jest tak jak z ludźmi, bo z ludźmi jest tak, że jesteśmy czasem w stanie zakochania i się potem odkochamy. Bo żeśmy się trochę poprzebywali razem, pomieszkali, pokorzystali z jednej łazienki, jedli przy tym samym stole, jeden mlaska, drugi chrząka i już tak się można odkochać po jakimś czasie. Ale z Jezusem tak nie jest, bo Jezus jest doskonały. I gdy przebywamy z Nim, to Go poznajemy. Dobrze jest poznawać Jezusa. Dzieci aktualnie biorą udział w konkursie wiedzy biblijnej Życie i nauczanie Jezusa. Super. Niektóre dzieci z naszego środowiska mocniej się wgryzą w to, poznają lepiej Jezusa. Im lepiej Cię poznaję, tym bardziej kocham Cię. Im więcej Ciebie słucham, tym bardziej kocham Cię. Ciebie, mój Jezu, mój Jezu, tym bardziej kocham Cię. Nie jestem takim kaznodzieją, żebym wam to zaśpiewał, bo by wam uszy spuchły. Ale to jest pieśń prawdziwa, którą śpiewamy czasem w naszym zborze. Tak właśnie się dzieje. Zdarza się w społeczeństwie, że ludzie wyrzekają się miłości, aby mieć luksusy życia. Czasem ktoś jest tak głupi, że dla luksusu, dla wygody porzuca miłość. My do takich ludzi nie należymy. Tacy ludzie nie są jak Mojżesz, który ze względu na Boga porzucił skarby i wygodę Egiptu. Są bardziej jak Ezaw, który dla chwilowej przyjemności z jedzenia jakiejś tam zupy sprzedał, wyrzekł się dziedzictwa. Dlatego dzisiaj jest zachęta, z tej kazalnicy płynie zachęta do umacniania się w miłości do Jezusa. Nie wiem, jak mogę to powiedzieć w taki sposób, żeby to do was dotarło, ale po prostu was proszę. Umacniajmy w sobie, rozwijajmy w sobie miłość do Pana Jezusa. Kiedyś jeden z czołowych uczniów Jezusa usłyszał pytanie: Szymonie, synu Jana, miłujesz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: miłujesz mnie?
Nie wiem, który raz takie pytanie dociera do twojej duszy, do twoich uszu. Ale dzisiaj potraktujmy to pytanie jako światło na drogę do Królestwa Bożego, do spotkania z Panem Jezusem. Co nas może naprawdę ciągnąć do nieba, jeśli nie On, Syn Boży, Jezus Chrystus? To On nas pociąga. To On. Zobaczę Go sam osobiście. Moje oczy, niczyje inne, moje jestestwo już tęskni za tą chwilą, wołał Hiob. Tak, zakochanie w Jezusie to najlepszy sposób na pozostawienie wszystkiego bez żalu i radosne przejście do wieczności. <clears throat> I chciałbym tu jeszcze dodać, że jak ktoś się czuje słaby w tej dziedzinie i nie potrafi w sobie tej miłości do Jezusa rozbudzać, to niech prosi Ducha Świętego, bo Duch Święty po to został posłany, po to został dany Kościołowi, aby objawiać Jezusa nam, aby brać z Jezusa i nam przekazywać dzień po dniu. On to robi. Są chwile jak ta, gdy śpiewam mą pieśń, mą miłości pieśń do Jezusa. Są chwile jak ta, gdy wznoszę swój wzrok, mój głos, ręce do Pana chwałą. Śpiewam, kocham Cię, Panie. Śpiewam, kocham Cię, Panie. Kocham Cię. Śpiewajmy taką pieśń całym swoim życiem, bracia i siostry, codziennie. Codziennie. A miłość do Jezusa będzie nas pociągać do nieba, co bardzo będzie też wpływać na nasz nastrój tu w doczesności, w tym życiu. Powstańmy do modlitwy.